Witam serdecznie, Natural Fit Passion. Moi kochani, e, jesteśmy plaża miejska Augustów. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Cudowne wręcz. No i przygotowałem specjalnie dla e, moich kolegów, koleżanek ten prezent, który od Was dostałem, moi kochani. Jeszcze widzicie, jeszcze podpisy są, nie zdarły się, chociaż w liście były e, wpisy, że może się zedrzeć, ale pamięć na pewno pozostanie. I przygotowałem Wam zestaw ćwiczeń specjalnie dla Was, ale i dla moich widzów, moi kochani. dwadzieścia kilogramów, fajny ciężar. Zrobię taką wytrzymałość mięśniową. E, proste ćwiczenia, ale naprawdę, e, tak jak wcześniej Wam mówiłem, odważniki kulowe są bliskie mojemu sercu, dlatego że uważam, że bardzo wszechstronny trening możemy e, z tym ciężarkiem wykonać. Pamiętajcie o odpowiednim napięciu mięśni core. Jest to trening z ketlem, są to e, nic innego jak ćwiczenia balistyczne. Sama nazwa mówi balistyczne, czyli mocno e, pracujące na naszych właśnie stabilizatorach. E, cały obwód zrobię, jak nam się uda, bo nie chcę, żeby filmik był za długi, więc kochani, albo jeden, albo dwa obwody. E, zaczynamy pierwsze ćwiczenie, oczywiście przysiady. Pamiętamy, to jest dwadzieścia kilogramów, e, nie ma przystanku, dopiero po całym obwodzie. Zaczynamy od przysiadów, chwytamy kettle w ten sposób i wykonujemy osiem przysiadów w pełnym zakresie ruchu. Od razu obniżamy i jedziemy tak zwane swingi, czyli swingi, czyli wyrzuty ketla przed siebie, również osiem na rękę, tak mniej więcej to wyglądało. Chwytamy kettle w ten sposób i uginanie ramion, czyli bicepsy. Razem zobaczcie, jak bardzo ładnie pracują nadgarstki. Opuszczamy, przechodzimy do podrzutów i zarzutów, moi kochani. osiem na rękę, hop, raz, wyjście w górę. Misiek, nie przeszkadzaj.
Chwytamy za kettle i wykonujemy jedna nóżka do tyłu, wiosłowanie. Możemy ugiąć, możemy wyproście. Ważne, żeby ręka szła w tył. Kładziemy kettle i zaczynamy pompki z trzaśnięciem. Skakujemy i, moi kochani, osiem w boku. Pokażę czapeczkę. Odkręcamy druga strona. Tak, moi kochani, wyglądał obwód jeden z dwudziestokilogramowym obciążeniem. Jak widzicie, nawet ja zwiększyłem swoją tutaj wentylację płuc. Yy, nie chodzi o sam ciężar właściwy. dwadzieścia kilogramów uważam, że jest to jest yy, wystarczający ciężar. Jeżeli chodzi o trening dynamiczny, preferowałbym nawet ósemkę, szóstkę, wtedy możemy robić w wersji to mocy eksplozywnej, czyli siły eksplozywnej. dwudziestokilogramowy to już podchodzimy pod tą wytrzymałość mięśniową, dlatego że w zależności od naszej predyspozycji pamiętamy o odpowiedniej technice i o ochronie naszego odcinka lędźwiowego poprzez właśnie napięcie mocne pośladków. Pamiętajcie o swojej ruchomości. Oczywiście, kochani, na koniec pamiętajcie o sprawdzeniu swojej ruchomości bocznych, czyli zgięć tak zwanych sidebendów. Jak Wam to wychodzi, możecie sprawdzić, czy unosząc kettle w górę, czy odpowiednio biomechanicznie pracujecie, czy nie macie żadnych spięć. Łopatki ściągnięte, barki w retrakcji, w depresji i do pracy, i naprawdę zestaw super. Yy, mogę tylko tak yy, pozwolę sobie zapytać, jaki mamy czas w filmiku?
Sześć.
sześć minut, więc nie będę przedłużał na drugą serię, bo szkoda czasu, moi kochani. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam serdecznie, to dla Was, a więc kettle, jak widzicie, używany. Pozdrawiam serdecznie, Natural Fit Passion. Pa.